Witam. Dzisiaj kolejny dzień wyzwania Servaqa. Dzisiaj na balkonie chwilę odpocząć w czasie dnia pracy. Ym, cóż chciałam powiedzieć? Chciałam właściwie pokazać troszkę moje osiedle z balkonu. Jest bardzo zielone, dużo zieleni, bardzo zadbane. Jestem na balkonie tu w tej chwili. Za chwilę będzie tu słońce. <laughs> Na razie musiałam się iść ubrać, bo jest zimno. W każdym bądź razie z tego balkonu zrobiłam bardzo, bardzo również wiele zdjęć zachodów słońca, bo tak akurat tutaj mam, że mam bardzo piękny widok na zachody słońca. Czasem są naprawdę rewelacyjne. Można je zobaczyć na, na mojej stronie. Jeżeli komuś się chce oglądać i przewijać w dół, w dół, to jest tam ich bardzo wiele. Cóż mogłabym powiedzieć? Dzisiaj miałam o czymś innym zupełnie robić film, ale tak jakoś wyszło spontanicznie, że po prostu pokażę widok z mojego okna. W tej chwili jest, balkon jest zasiatkowany, bo, bo po prostu mam koty i nie wiem, czy to tak dokładnie widać, jak bardzo jest zielono. No niezbyt, niezbyt widzę. Jest dobre oświetlenie. No tu jest duży blok, ale jest tak bardzo, bardzo zielono, ładnie. O, no teraz <laughs> mogę powrócić do, do siebie tutaj. Yy, Bardzo lubię fotografować stąd właśnie zachody słońca, bo jest bardzo, właściwie widok aż do samego zachodu, jest do samego zniknięcia słońca z horyzontu, kiedy, kiedy czasem to są absolutnie niewiarygodne kolory i barwy. Za, nade mną pranie. <laughs> Dzisiaj jest ładna pogoda, więc yy, skorzystałam z tego, że mam chwilę czasu, więc trzeba było wywiesić pranie. W każdym bądź razie, wracając do zdjęć, tutaj właśnie z tego balkonu powstało prawie, prawie sto procent zdjęć zachodów słońca, jakie, jakie w ogóle zrobiłam. Prawie sto procent.
Czasem towarzyszą temu chmury, czasami są to tylko bardzo takie malutkie maźnięcia jakichś tam chmurek czy, czy czegoś takiego, co powoduje bardzo piękne zestawy kolorystyczne. Chociaż najbardziej fascynujące dla mnie, ale to, to są tak zwane pomarańczowe chmury. Nawet chciałam je włączyć tutaj do wyzwania Servaqa, jeżeli mi się uda nagrać narrację do, do nich lub złożyć nowy film z tych, z tych właśnie zdjęć, to, to je chętnie pokażę. Pierwszy raz widziałam takie zdjęcia pomarańczowe, jak ja je nazywam, pomarańczowe chmury, jakieś dwa, może, może dwa lata temu, może półtora. Kiedy je zobaczyłam na Facebooku, to wydawało mi się, no, właściwie pomyślałam, że no, facet mocno przekombinował z tymi zdjęciami, bo, bo czegoś takiego nie ma. No musiałam czekać chyba, chyba dobry rok, może trochę więcej, na to, żeby coś takiego się pojawiło. I te, te pomarańczowe chmury wcale nie są, no bo możecie powiedzieć, że no, przy zachodzie słońca takie chmury właściwie są zawsze. Tak, ale to są y, chmury, które się obserwuje w zasadzie po przeciwnej stronie, czyli na wschodzie, czasami południowym wschodzie, czasami na południu. Właściwie są bardzo charakterystyczne. Jeżeli ktoś je raz zobaczy, to będzie potrafił je po prostu odróżnić, bo są bardzo charakterystyczne, są bardzo intensywnie pomarańczowe. Czasem wyglądają dosłownie jak lawa, jak lawa ognia. No może nie, no bo tak, też troszkę czerwonego tam jest, jest to taka no super, super zestaw. Ja jak zobaczyłam to właśnie tutaj, będąc na balkonie, robiąc zachód słońca, który pamiętam wtedy był również bardzo piękny, nagle właściwie zerknęłam za siebie, tu mam otwartą przestrzeń również i widzę, zobaczyłam właśnie chmury intensywnie pomarańczowe, żółto-pomarańczowe, bardzo intensywny kolor i one dawały również takie oświetlenie bardzo charakterystyczne na dole, rzadko spotykane. Właściwie gdybym miała parę rąk, to zrobiłabym i te chmury, i kilkanaście portretów może komukolwiek, ponieważ to dawało bardzo piękne mm, No, taki <laughs> piękny kolor właściwie yy, skóry na twarzy, że, że chciało się fotografować. Ja pamiętam, że wtedy rozmawiałam przez telefon z koleżanką i w jednej ręce trzymałam komórkę, a w drugiej aparat i po prostu fotografowałam, piejąc z zachwytu, bo czegoś takiego nie widziałam nigdy więcej. Być może właśnie tak jak mówię, uda mi się, już ten, to wyzwanie Servaqa się kończy, ale to nie przeszkadza, żebym dalej sobie rodzi, robiła takie filmy, mówiła o fotografowaniu. I być może to właśnie zrobię, jeżeli się uda jeszcze w wyzwaniu Servaqa, to ok, jeżeli, jeżeli nie, no to po prostu będzie to coś zupełnie osobnego. Drugi raz widziałam takie, takie chmury, to bardzo zresztą krótko trwa, to bardzo krótko trwa, łatwo przegapić ten moment. Nie wiem, czy to trwało wszystko dwadzieścia minut, czy trzydzieści minut, nie mam pojęcia, bo latałam i robiłam zdjęcia, bo i zachód był piękny i właśnie te chmury po drugiej stronie również. Drugi raz widziałam w sumie dwa razy coś takiego. Drugi raz widziałam, kiedy jechałam samochodem, nie miałam się gdzie zatrzymać. To były, no może nie sekundy, ale minuty. Kiedy się już zatrzymałam, to już po prostu nie było to. Zrobiłam kilka zdjęć, może też je gdzieś tutaj umieszczę u siebie na stronce, na Facebooku, może na moim blogu ze zdjęciami. W każdym razie tym się chciałam dzisiaj podzielić. Może to, co miałam dziś powiedzieć, po prostu powiem kiedy indziej. To po prostu wyszło całkiem spontanicznie, kiedy usiadłam tu sobie na, na tym krześle. <laughs> Powiesiłam pranie i, i, i po prostu spontanicznie chciałam podzielić się taką refleksją. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję bardzo.